Cześć, jesteśmy w kuchni naszej zwyciężczyni Natalii i będziemy rozmawiać o żywieniu. Natalka.
Już, już.
O, dobrze.
Chodź, Michałku, teraz jest nasza kolejna zabawa.
Zajęty.
Mama przygotuje obiadek, a my będziemy się bawić, tak? Opa, zrób pani papa. Zrób papa, idziemy.
Już jest. Zajęty.
No dobrze, Natalia.
Słuchajcie.
Czy Michał ma jakieś swoje ulubione dania już w tym wieku? Nie wiem, czy można mieć takie.
Znaczy jego głównie ulubioną potrawą jest zupa pomidorowa.
Tak?
Tak.
Proszę, proszę, już w tym wieku.
Tak.
Czyli je normalne jedzenie z wami, tak? A nie, nie.
Normalne jedzenie, tylko po prostu mniej przyprawione.
Mhm. A karmisz go jeszcze piersią, czy właśnie już?
Nadal karmię go piersią, to jest jego główny posiłek. I dodatkowo jeszcze właśnie dostaję danie główne, albo jakąś zupkę, albo ziemniaczki, czy jakieś inne danie.
Mhm.
Do tego jeszcze deserek i jakiś serek.
A jak często zmieniasz menu Michała?
Tak staram się tak co 2-3 dni wprowadzać coś nowego i obserwować, czy nie ma żadnej jakiejś reakcji alergicznej na...
I nie ma, czy jest jakimś...
Tfu, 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 dzięki Bogu, póki co nie.
No właśnie, odpukać. No, jesteś szczęściarą w takim razie, bo to chyba dosyć częste niestety u dzieci.
Tak, odpowiednio nie mam. Często się jakieś zdarzają właśnie, czy na cytrusy, czy ta skaza białkowa, że...
Mhm. A liczysz kalorie <laughs> spożywane przez dzieciaka, czy nie bardzo?
Ale wiesz...
Czy to w ogóle się nie liczy?
Nie, no wiesz co, nawet szczerze mówiąc, nie wiem, <laughs> ile takie dziecko powinno zażywać kalorii.
Mhm. No właśnie. Czy jest coś takiego jak jakaś dawka dzienna?
Właśnie... Nie wiem, a wy mamy wiecie?
Mhm. No właśnie, bo to jest dobre pytanie. Czy jest jakaś konkretna dawka, którą może przyjmować dziecko w ciągu dnia? No nic, no dobrze, no to w takim razie zostawimy to na potem. A czy Michał ma w ogóle problemy z jedzeniem, w tym sensie na przykład, że odmawia zupełnie jedzenia, nie chce, nie ma ochoty?
Zdarzają się takie momenty. Jeżeli chodzi o pierś, to nie ma takiego... <laughs> Znaczy to zawsze chcę, ale gorzej jest z daniami.
Mhm.
Na przykład jak są dania ze słoiczków, nie tknie, nie lubi po prostu, nie będzie jeść. No ale tak z normalnymi daniami zdarza się,
Mhm. Że nie bardzo.
że nie będzie jeść i są różne metody na samolocika, leci pszczółka. <laughs>
No właśnie, ale są takie dni, kiedy naprawdę zupełnie nie ma ochoty na jedzenie i nie chce nic zupełnie przyjąć?
No zdarza się. Zdarza, będzie pluć jedzeniem, nie będzie jeść.
Mhm. No dobra, to co? Zabieramy się w takim razie do roboty.
Zabieramy się. Dobra.
Do zobaczenia, pa!